Nie! Oni się pobierają? Coś mnie ominęło? Patrz! Ballerina Cappuccina i Assassino Cappuccino biorą ślub. O nie! Nie możesz na to patrzeć. No dobra, przedstawienie skończone.
Trallallero trallallà.
Czas przywitać gości. Chyba mamy kłopoty. A, uciekajmy! A! Przestańcie krzyczeć, tylko parę kęsów. Trzymaj się od nas z daleka. O nie, musimy ich ratować. Puść nas! Co? Wow! Fiu! Jesteście już bezpieczni. Wow, ty jesteś prawdziwa. Jestem Ballerina Cappuccina, a to jest Cappuccino Assassino. I teraz jesteśmy waszymi nowymi rodzicami. Zgadzamy się. Chcemy być tacy jak wy. Szykuj się na przemianę w balerinę. A mój syn zostanie Assassino. Co to było? Trzymajcie się! Myśleliście, że przede mną uciekniecie? Musimy go powstrzymać. Muszę tylko sięgnąć po klucz. No dalej! Troom trick! Fiu! Co? Oni po prostu zniknęli? Ech, skarbie, wszystko okej? Nic ci nie jest? To było super! Zróbmy to jeszcze raz. Hej kolego, co ty masz z rękami? Gdzie one były? O nie! Proszę, chusteczki. W sumie to się nam przyda. Troom trick! <laughs> Ale fajnie! Spójrz w lustro. Wow, ale mam brwi! Co robią dziewczyny? Mamo, przestań! Nie mogę tak tego zostawić. Dodajmy coś jeszcze. Co chcesz z tym zrobić? Zaufaj mi. Szybciutko. Troom trick! Wow, ale ślicznie! A teraz główny składnik. Ziarenka kawy. Każde cappuccino musi je mieć. Idealnie. Pasuje ci. Chłopaki, patrzcie! Co myślicie? Co? Niesamowite! A co masz na koszulce? Co masz na myśli? Nie zauważyłem. A! Kochanie, spoko. Ja się tym zajmę. Załóż rękawiczki, proszę. Serio? No to zakładamy. Dasz radę. O, teraz niczego nie pobrudzę. Jeszcze nie skończyliśmy. Patrz tutaj. Troom trick. Moje katany nigdy nie chybiają. Ha-ja! A tu jest mini kimono. Trzeba je trochę podgrzać. Gotowe. Troom trick. O, wygląda super. Przymierzysz? Mogę już zdjąć? Ej, ja mam czyste ręce. Odsuńcie się. Aha. Troom trick. Wow, mam to. Super ci pasuje. Skarbie, chodź tutaj. Chcę ci coś pokazać. Zobacz, jakie ładne. Myślę, że właśnie tego nam brakowało. O, to bombardillo.
Bombardiro crocodilo.
Łap paczkę. Ha? Co to jest? Zobacz mój top.
Wow, super w nim wyglądasz. Potrzebujemy opaski na głowę? Spoko, ja się tym zajmę. Troom trick! Aaa! Co tu się dzieje, ludzie? He? Przestańcie się bić. Załatwmy to na spokojnie. No dobra, to zjem pilota. Przestań! Najpierw zapłać. Ech, co tu poradzić? Troom trick! Co robisz? Szukasz guza? No to masz. Pudło! Ty! Trzeba go uspokoić. Czas na kąpiel. Aaa! Myślę, że już wam nie będzie przeszkadzał. O, dziękuję. Naprawdę mi pomogłeś. Właśnie chciałam coś kupić. Macie jakieś opaski? No jasne. Dla ciebie wszystko. Spójrz tylko. O, dzięki.
Thank you.
Troom trick. Już jestem w domu. Wow, tato! I nie przyszedłem z pustymi rękami. Wybierzcie coś. Ile rzeczy! A to dla ciebie, kolego. O, super! Podoba mi się. A teraz za mną. Troom trick haja! Właśnie tak. Okej, haja! Troom kick! Brawo, chłopaki. A co ty masz? Ja mam zestaw do makijażu, więc robimy make-up. O, ja też mam. No to jazda. O tak, ale super! Rogalik z podkładem. Nie róbcie tego w domu, to tylko do makijażu. Mamo, my chcieliśmy zjeść. Za późno. Teraz czas na make-up. O, moja gąbeczka. Chwileczkę i będzie gotowe. Mamo, może już wystarczy. Au, dźgnęłaś mnie w oko. Ale w sumie jest ładnie. Super. Teraz drugie oczko. O, robicie make-up? Wiem, jak pomóc. To sekret klanu Cappuccino. Specjalna maseczka kawowa. Troom trick. A teraz puder jest gotowy. Proszę, kochanie. Dzięki, skarbie. A teraz troom trick. Wow, ślicznie. Dzięki, mamo. Ale się cieszę. Wybierz sobie pomadkę. Chcę truskawkową. Ale pycha. Super. Dzięki za makijaż. Ha, bingo. Wow. Nie to? Tak? Au! To przeze mnie? Przepraszam. Trzeba zachować spokój. Wszyscy szykować się na lekcję tańca. O, chciałabym chodzić do takiej szkoły. Ja też. No to pokażmy im mistrzowski pokaz. Noga w górę, teraz obrót. Gracja to podstawa. Czyż ona nie jest cudowna? O, balerina! To było niesamowite. Chodźmy. Mamo, ja też chcę tańczyć. Dobierzcie się w parę i zaczynamy. Pozwolisz, że poproszę do tańca? Haha, jasne. Uhu! Wow, jestem jak huragan. A teraz wielki finał. I jak wam się podobało? O, to było legendarne. Brawo. Troom trick.
Wow, ale ślicznie. Dzięki. Jest super, ale słodko. Są tacy uroczy. Chodźmy się pobawić. Tylko nie rozrabiajcie. Co nam jeszcze zostało? Jeszcze nie zrobiliśmy pasa. O, mogę pomóc. Zobacz, co mam. Proszę. Muszę tylko rozgryźć, jak to działa. O, a ja też mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. O nie, skończyła się kawa. Trzeba uzupełnić zapasy. Wow, jaka długa kolejka. Co tu się dzieje? O nie, co to ma być? Wow, to naprawdę ona. A! Przebranie zadziałało. Nikt mnie nie poznał. Fiu! Co za katastrofa. Prawie nic mi nie zostało. Hej, poproszę kawę. Wybacz, nie pomogę. Wszystko jest wykupione. Widzisz? Półki są puste. Czekaj, ale to ekspres do kawy. Mogę go użyć? Nie, nie, to tylko dla baleriny Cappucciny. Dobra wiadomość, to ja.
What?
Co? Niemożliwe. A to? Troom Trick. Wow, niemożliwe. Ty naprawdę jesteś Ballerina Cappuccina. No, to już wierzysz? Mogę kawkę? Wow, niesamowite. A, no jasne, zaraz ci zrobię. Mam nawet specjalny kubek. Mam nadzieję, że się spodoba. Proszę, kawa gotowa. Dzięki. O, mam pomysł. To powinno zadziałać.
Oh.
Dodajmy opaskę. Troom Trick. Gotowe. Ale ładnie. Tylko może zapłacisz?
Oh.
A, racja. Chwileczkę. Proszę. Dzięki. Oddaj. To moje. Co tu się dzieje?
What?
Dzieciaki, gdzie tata? O nie. Kiedy zdążyliście narobić takiego bałaganu? Nie oddam. O, kochanie. Nie udało mi się tego ogarnąć. Nie martw się, ja to załatwię. Hej, dzieciaki, chcecie prezenty? Jasne, kocham prezenty. To proszę bardzo. A teraz do sprzątania. O nie, to niesprawiedliwe. Sprzątanie jest najgorsze. Problem z głowy. Ale potrzebuję czegoś. Troom Trick. Krokodilo w samą porę. O, dzięki. Teraz możemy zacząć szycie. Trum klik. Super.
Yes.
Hej, dzieciaki, tu jestem. Mały Assassino, twój pas jest gotowy. Wow, teraz jestem prawdziwym mistrzem sztuk walki.
Oh.
Haja! A może dla mnie też jest jakaś opaska? A no tak, już dla ciebie zrobiłam. Wow, dzięki, mamo.
Thank you.
Ale super. Jesteś najlepsza. Dziękuję. Kochanie, chodź tutaj. Serio? Mogę? Super! Wow! Czekaj, moja katana tu jest. To znaczy, ona wróciła. Bądźcie czujni. O nie, nie podoba mi się to. Spokojnie, ja się tym zajmę. A ja! A więc znowu się spotykamy. Ach, przegrałaś. Och, ta katana jest taka uparta. Odsuń się, ja to załatwię.
Nie, mam lepszy pomysł. Moc podwójnego cappuccino! Oh yeah! Teraz nikt mnie nie powstrzyma. Silny jak espresso, lekki jak latte art. Assassino cappuccino! Haja! A masz, katano! Troom Trick! To jest to! Wow! Niesamowite! Do usług! Masz jeszcze jakieś katany? Mam jedną dla mojego syna. Tylko za filiżankę cappuccino. O, tą? Jasne, nawet ci naleję. Proszę. O, nareszcie! Szukałam tego cały ranek. Ale energia! Juhu! Dobra, czas wracać do domu. Zostawię to tutaj. Oby nikt się nie zranił. Lecę! Hej wszystkim! Kto chce więcej kawy? Właśnie zrobiłam. Spróbujmy. Synu, mam dla ciebie prezent! Katany? Ale super! Czekaj, najpierw trening. Patrz! Troom Trick!
Nice.
Wow! On chyba żartuje. Dzieci to oglądają. No właśnie, a te inne kubki są dla was. Zdejmujemy poszewki. Dobra, damy radę. Fiu, ale ciężkie. Troom Trick! Wow, tak! Jesteś prawdziwym wojownikiem cienia! Zasłużyłeś. Czekaj, jeszcze coś. Gratulacje, synku! Teraz masz własną przykrywkę. Czyli jestem teraz Assassino, tak jak ty? Dokładnie tak. Hej, chłopaki! Co tam? Chodźmy się pobawić. Kochani, przygotowałam coś dla naszej córeczki. Wow, wygląda super! Jeśli chcesz, też możesz coś zamówić. O, świetnie, to zamawiam. Krokodilo, znowu ty? Twoja dostawa. O, dzięki, mam to. Naprawdę dla mnie? Tatusiu? Córeczko? Hej, to dla mnie? Nie, ale okej. Dzięki, marzyłam o AirPodach. Może są w środku? Zobaczmy. O wow, gramy? To nie było dla ciebie. Idź, ja się tym zajmę. Powodzenia! Siadaj, kochanie. To co robimy? Porysujemy sobie. Super! Uwielbiam to! Świetnie, czas zebrać wszystkich na zajęcia. Fiu, nie spóźniliśmy się. Idealnie. Pokażcie, co przygotowaliście. Zrobiłam figurkę Stitcha. Patrzcie, potrafi robić naszyjniki. Niesamowite. Kto następny? Może ty, Assassino? Co on robi? To totalnie nie tak. Ja wam pokażę. Troom Trick. Tego nie nauczą was w szkole. Haha, proszę bardzo. Rękawice. Cudownie. Koniec zajęć. Podobał ci się nasz nowy filmik? Daj lajka, napisz komentarz i kliknij dzwonek, żeby być na bieżąco.